Odbierzmy kolejny telefon, bo mamy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, mam nadzieję, że to jestem ja, Andrzej z tej strony.
Tak.
To pan.
Witamy.
<laughs>
Dowcip polega na tym, że no niestety, ale muszę wrócić do niejakiego posła Nitrasa,
Mhm.
No rozumiem, że pan ze Szczecina to czuje się szczególnie
który
Czym panu podpadł poseł
tym zobowiązany.
no właśnie bardzo, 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 bardzo podpadł kiedyś, ponieważ startowałem również na radnego w Szczecinie, a dowcip polega na tym, że chodzi mi o sprawę pani profesor <clears throat> Lubińskiej, która startowała na prezydenta Szczecina i pan Nitras zachował się wtedy skandalicznie się zachował, ponieważ zarzucił jej sprawę, ponieważ ona była w rządzie, zarzucił jej sprawę, że daje finanse na pracę swojego męża, genetyka, sławnego profesora Lubińskiego genetyka, i że daje na niego pieniądze.
Nitras? <laughs> Mhm. Mhm.
Kiedy się okazało, że to jest nieprawda, to powiedział, że w kampanii wyborczej wszystko jest możliwe i że on po prostu miał prawo tak powiedzieć. Uważam, że pan Nitras nie to, że się zachował wtedy skandalicznie, to teraz w Sejmie jeszcze raz skandalicznie, nie powiem gorzej.
Dziękujemy panie.
No to chyba nie jest jedyna historia na temat Sławka Nitrasa, która krążyła w Szczecinie, z tego co pamiętam.
Nie, ale tutaj jest, trzeba dodać do tego, że ja pamiętam tę sprawę i pamiętam, że sam pan Nitras potem opowiadał z dumą, z takim sympatyzującym z nimi gazetą, jaki on jest sprawny, że on od początku wiedział, że to jest kłamstwo, ale użyli go właściwie we właściwym momencie i dzięki temu, prawda, załatwili kandydatkę prawicową w wyborach.
Mhm. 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 Czy mówił o tym z taką samą dumą, jak nagrywa filmiki?
Więc
Podobną.
myślę, że tak. Znowu wracam do tego wątku, czym się różni inteligent od człowieka, który, nie no, w tym wypadku nawet zbyt inteligentnie nie wygląda, więc może tutaj przesadzam.